Hej, Dino! Cześć, Dina! Cóż za wspaniały, śnieżny dzień! Czy chcielibyście się dzisiaj nauczyć czegoś nowego? Może czegoś związanego ze świętami Bożego Narodzenia? Doskonale! Wiecie, co robić. Naciśnij przycisk Dino i zobaczymy, czego nauczymy się dzisiaj. Cyferki! To oznacza, że będziemy się uczyć liczyć. Ciekawe, co będzie dalej. Zobaczcie, to lokomotywa. To znaczy, że będziemy jeździć. Choinka? To może oznaczać tylko jedno. Szukanie świątecznych przedmiotów. Chodźmy znaleźć nasz pociąg. Czy to nie brzmi jak super zabawa? Doskonale. Czy już słyszycie nadjeżdżający pociąg? On tam jedzie. Wskakujcie, dinozaury, i zaczynamy liczyć. Dina, czy coś już widzisz? Tak jest. To świąteczny pudding. Doskonale, Dina. Znalazłaś pierwszy świąteczny przedmiot. A ty co widzisz, Dino? Wow, Dino, znalazłeś świąteczny prezent. To nasz już drugi świąteczny przedmiot. A tu mamy kolejny Dina. To choinka. Nasz trzeci przedmiot świąt. Poszukamy jeszcze jakichś, moje dinozaury? Co to takiego, Dino? Widzisz coś, ale nie wiesz, co to jest? Podjedźmy trochę bliżej i zobaczmy, czy możemy go rozpoznać. Dobra robota, dinozaury. Udało się. To świąteczny indyk, nasz czwarty świąteczny przedmiot. Mmm, ale on smacznie pachnie. Pychota. Skosztujecie kawałek? Śmiało, Dino i Dina. Zasłużyliście na nagrodę. Ale dzisiaj mieliśmy super dzień zabawy i nauki. Policzyliśmy tyle wesołych świąt!
Hej, Dino, cześć Dina. Jak się dziś czujecie? Czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Haha, doskonale! Wiecie, co robić. Naciśniemy przycisk i zobaczymy, czego się dzisiaj nauczymy. Zobacz, to symbol kolorów. Ciekawe, co będzie następne. Będziemy zgadywać kolory jedzenia. Tylko ciekawe gdzie? Chyba wiecie, co to oznacza. Będziemy bawić się kolorami jedzenia w parku i uczyć się o kolorach. Najpierw przygotujemy nasze kolory jedzenia. Zobaczcie, brązowy hamburger dla Dino i żółta kukurydza dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczymy, czego się dzisiaj nauczymy. Gotowi? Czy jesteście już gotowi na pierwszy kolor? Okej, zatem zaczynamy naszą zabawę. Doskonale, Dino. Położyłeś brązowy hamburger na brązową kropkę. Teraz twoja kolej, Dina. Fantastycznie! Położyłaś żółtą kukurydzę na żółtą kropkę. Okej, przyjaciele. Ty weź brązowy brokuł, a ty, Dina, weź pomarańczową marchewkę. Czy coś nie tak, Dino? Nie lubisz brokuł? Hmm, już dobrze, Dino. Ale powinieneś jeść warzywa, bo są zdrowe. Dobrze, zaczynajmy zabawę. Świetnie, Dino i Dina. Nauczyliście się dzisiaj czterech kolorów. Czy pamiętacie jaki? Tak jest, Dina. Nauczyliśmy się dzisiaj koloru brązowego, żółtego i... Tak, Dino! Zielonego i pomarańczowego. Doskonale, moi przyjaciele. Do zobaczenia! Cześć, Dino. Cześć, Dina. Jak się dziś macie? Czy chcielibyście dzisiaj zrobić ciasteczka i pouczyć się kolorów z nami? Doskonale! Zatem zaczynamy! Dino, czy możesz zrobić fioletowe ciasteczko? A teraz do piecyka. Fioletowy. A teraz zrobimy żółte ciasteczko.
Żółty! A nie tak szybko, Dino. Najpierw musimy skończyć wszystkie ciasteczka, zanim zaczniemy je jeść. Zróbmy teraz niebieskie ciastko. O nie, to nie ten kolor, który chcieliśmy. Ale już dobrze, Dino. I naciśnijmy przycisk jeszcze raz. Niebieski, doskonale! A teraz zróbmy zielone ciasteczko. Wyśmienicie, Dino! Udało ci się zrobić zielone ciasteczko! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy chcielibyście je powtórzyć? Różowy, fioletowy, żółty, niebieski i zielony. Doskonale! Teraz możemy zasiąść do naszej uczty i zjeść ciasteczka. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele! Hej, Dino, jak się miewasz? Dino, czy chciałbyś się przelecieć balonem na gorące powietrze? Zatem wskakuj! Wow, lecimy w powietrze! Zobacz, Dino, tam jest obręcz. Przelećmy przez nią.
Wspaniale, Dino, udało ci się. Zobacz, tam jest zielona obręcz. Przelećmy przez nią. Doskonale, Dino, jesteś w tym najlepszy. Szukajmy dalej. Żółta obręcz. Wiesz, co robić, Dino? Uhu, udało się. Lecimy dalej. Zobacz, Dino, tam jest pomarańczowa obręcz. Dalej, Dino, lecimy. Udało się, ale super! A to jest czerwona obręcz. Myślisz, że uda się nam przez nią przelecieć? Okej, musimy tylko wzbić się wyżej. Doskonale, Dino! Jesteś wspaniałym pilotem i przy okazji nauczyliśmy się tylu nowych kolorów. Czy chcesz je powtórzyć? Przelecieliśmy się przez niebieską obręcz, przez zieloną, przez żółtą, a także pomarańczową, czerwoną też. Mieliśmy dzisiaj super zabawę. Do zobaczenia, Dino! Witajcie, moje drogie dinozaury! Jak miło was widzieć! Pewnie nie możecie się doczekać dzisiejszej lekcji. Haha, więc uruchommy maszynę i dowiedzmy się, czego nauczymy się dzisiaj.
Dzisiaj będziemy uczyć się o kontynentach. A także będziemy układać puzzle. A to wszystko w naszym małym miasteczku. Czy jesteście gotowi na zabawę, moje dinozaury? Zatem zaczynamy! A tutaj mamy nasze puzzle. Są takie kolorowe. Za chwilę wszystkie elementy zaczną się ruszać i wtedy ktoś z was będzie musiał powiedzieć stop. Jesteście gotowi? Brawo, Dino! Zobaczmy, co ułożyłeś. Ten kontynent to Europa i jest pomalowany na żółto. Okej, Dina, teraz twoja kolej. A ten kontynent to Azja. Jest ogromny, prawda? I na naszych puzzlach jest koloru niebieskiego. Okej, Dino, twoja kolej. Ten kontynent to Ameryka Północna i na puzzlach jest koloru pomarańczowego. Przygotuj się, Dina, teraz ty układasz. A ten kontynent to Ameryka Południowa i na puzzlach jest koloru różowego. Dino, przygotuj się, żeby powiedzieć stop. Ten kontynent to Australia i jest tutaj koloru zielonego. Okej, Dina, przygotuj się. A ten kontynent to Afryka i jest tu koloru czerwonego. Dino, przygotuj się. Ten kontynent to Antarktyka i jest tu koloru białego. Moje dinozaury, ułożyliście wszystkie puzzle. I teraz mamy mapę świata. Teraz powtórzmy wszystkie kontynenty i kolory. Niebieska Azja. Czerwona Afryka. Pomarańczowa Północna Ameryka. Różowa Południowa Ameryka. Biała Antarktyka. Żółta Europa i zielona Australia. Doskonale, moje dinozaury, ale mieliśmy super zabawę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, Dino, cześć Dina. Chcecie nauczyć się czegoś nowego dzisiaj? Haha, doskonale. Wiecie, co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego nauczymy się dzisiaj.
O, zobaczcie! To kolory! Ciekawe, co będzie następne. Będziemy malować uśmiechnięte buźki! Doskonale! Będziemy malować uśmiechnięte buźki i uczyć się o kolorach w parku! Dino, Dina, czy chcielibyście pouczyć się o kolorach? Haha, ja też lubię uśmiechnięte buźki. Najpierw wybierzmy kolory. Zielona uśmiechnięta buźka dla Dino oraz żółta uśmiechnięta buźka dla Diny. A teraz idziemy do parku. Ciekawe, czy znajdziecie pasujące kolorem uśmiechnięte buźki na tej tablicy. Okej, zatem zaczynamy. Dino, znajdź taką samą uśmiechniętą buźkę na tablicy i połóż tam swój żeton. Znakomicie, Dino. Twój zielony żeton uśmiechniętej buźki pasuje idealnie na tej tablicy. A teraz twoja kolej, Dina. Brawo, Dina! Umieściłaś swoją żółtą uśmiechniętą buźkę na odpowiednim miejscu. Okej, dinozaury, chcecie spróbować jeszcze raz? Okej, Dino, ty weźmiesz niebieski i pomarańczowy żeton, a ty, Dina, ten bordowy. Wolisz kolor bordowy, Dino? <laughs> Dino, nie wybrzydzaj. Wszystkie kolory są fajne. Okej, zobaczymy, czy teraz uda wam się dopasować te buźki na tablicy. Dino, zacznij od niebieskiej buźki. I pamiętaj, buźka musi być uśmiechnięta. Bardzo dobrze, Dino. Teraz twoja kolej, Dina. Znajdź miejsce na tablicy tak, żeby dopasować swój żeton. Tak jest! Doskonale, Dina! Pozostała nam tylko jeszcze jedna buźka. Dopasuj ją, Dino! Wspaniale, Dino! Dopasowałeś swoją pomarańczową buźkę. Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy pamiętacie jakich? Zgadza się, Dina. Ty poznałaś kolory zielony i żółty. A ty, Dino, poznałeś niebieski i pomarańczowy. Zgadza się, Dina, był jeszcze kolor bordowy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Dino i Dina, czy chcecie nauczyć się czegoś nowego? Doskonale, zatem wiecie, co robić? Zobaczmy, co pokaże nam nasza maszyna.
Zwierzątka! Ciekawe, co będzie następne. Dźwięki i park. Nauczymy się o dźwiękach zwierząt w parku. Co o tym myślicie? Zatem chodźmy. Posłuchamy, jakie dźwięki wydają różne zwierzątka. Tutaj mamy listę zwierzątek. Małpka, ptaszek i lew. Usłyszycie dźwięk i musicie zgadnąć, jakie to zwierzątko. Dino, chcesz zacząć? Okej, naciśnij przycisk. Jakie to zwierzątko? Małpka, ptaszek czy może lew? Posłuchamy jeszcze raz. Jakie to zwierzątko, Dino? Tak jest, to była małpka. Dina, chcesz spróbować? A więc naciśnij przycisk. Jakie to zwierzątko, Dina? Małpka, ptaszek czy lew? Chcesz posłuchać jeszcze raz? Jakie zwierzątka wydają takie odgłosy? Zgadza się, Dina, to był ptaszek. Chcesz jeszcze raz, Dino? Okej, zatem wciśnij przycisk. Haha, nie ma się czego obawiać, Dino. Tutaj nie ma tych zwierzątek. To tylko dźwięki. Może tym razem zagracie razem? Widzisz, Dino? Nie ma się czego bać. Brawo! To był dźwięk lwa. Zostały nam jeszcze tylko dwie karty. Zobaczcie, to Dino i Dina. A wy jakie wydajecie dźwięki? Haha, zgadza się, Dino i Dina. Właśnie takie. Powtórzymy nasze zwierzątka. Małpka, ptaszek i lew. Wspaniale, moje dinozaury. Do zobaczenia!